Mam 55 lat i całe życie spędziłam na tym skrawku ziemi, gdzie błękit Adriatyku spotyka się z szarym kamieniem Dalmacji. Jestem Maria, a ten dom w Splicie, z jego grubymi, kamiennymi murami i konobą pachnącą oliwą i suszoną figą, jest moją twierdzą. Jestem tu kapitanem, a moimi mapami są przepisy babci i prastare zwyczaje. I choć słońce nad Rivą łagodziło kiedyś każdą troskę, to od 3 lat, odkąd mój syn Iwan poślubił Petrę, w moim sercu panuje ciągła fiaka, nie to uspokajające lenistwo, ale ten denerwujący niepokój. Dzisiejsza kolacja nie była zwykłą niedzielną ucztą. To było święto Sveti Duje, patrona naszego Splitu, a w moim domu zebrało się 30 osób, cała rodzina, nasi kumowi, rodzice chrzestni, sąsiedzi. Piekłam jagnięcinę w pece od wczesnego rana, pilnując, by każdy kawałek był przesiąknięty smakiem. W powietrzu unosił się zapach rakii, którą serwowałam na powitanie, i bogatej pasztikady, gulaszu z wołowiny, który dusił się całą noc. Wszystko było idealne. Stoły uginały się pod ciężarem jedzenia, wino nasze domowe bingacz z Pelješaca lśniło w kryształowych karafkach. Wszyscy śmiali się i rozmawiali, oprócz Pitri. Siedziała cicho, zbyt cicho, jak na kobietę, która zwykle domaga się uwagi. I wtedy, kiedy na chwilę odeszłam do kuchni po nową butelkę wina, by podać do stołu, zobaczyłam ją. Jej dłoń była dziwnie nieruchoma nad moim, tylko moim, kieliszkiem. Sekunda, mały, szybki ruch, ledwo uchwytny, jakby strzepnięcie pyłu. Lecz ja znam ten ruch. To nie był pył. To była trucizna. Znam moją synową, a jej oczy, gdy na mnie spojrzała, były pełne paniki i triumfu. Zamarłam. Zanim przejdziemy dalej, jeśli możesz, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka, to naprawdę bardzo pomaga. To prosty, ale kluczowy gest wsparcia dla naszego kanału. Oglądając, napisz mi w komentarzach, co zrobiłbyś w takiej sytuacji? Zawsze ciekawie jest zobaczyć, jak każdy inaczej interpretuje taką historię. Ten konflikt z Petrą nie zaczął się wczoraj. Trwał, odkąd Iwan, mój jedyny syn i cała moja nadzieja, przyprowadził ją do tego domu. Była z Zagrzebia, z innego świata, z miasta, które z pogardą patrzyło na naszą dalmatyńską prostotę. Nie rozumiała, że tu, w Splicie, nasz dom jest centrum wszechświata. Dla niej to była tylko stara, wilgotna chata obok Dioklecjanowego pałacu, coś, co należało sprzedać i zamienić na nowe mieszkanie z widokiem. Ja, z moimi zasuszonymi figami, szklanymi różańcami i codzienną modlitwą, byłam dla niej anachronizmem. Iwan?
Ach, mój Iwan. Zawsze był dobrym synem, posłusznym, z szacunkiem dla tradycji. Ale odkąd pojawiła się Petra, jego spojrzenie stało się zamglone, jego wola osłabła. Zaczęli nalegać na zmiany. Sprzedaż działki po dziadku. Ograniczenie liczby gości na święta, bo to zbyt męczące. Nawet próbowali usunąć ikonę Matki Boskiej z salonu, mówiąc, że nie pasuje do wystroju. To były małe ciosy, ale bolały bardziej niż ciosy pięścią, bo uderzały w samą duszę mojego dziedzictwa. Zrozumiałam, że jej celem nie jest Iwan, ani nawet ten dom. Jej celem jest kontrola, a ja, Maria, jestem jedyną przeszkodą. Czułam się zagrożona od miesięcy, ale zawsze myślałam, że będzie to walka na słowa, na intrygi, na ciche podkopywanie mojego autorytetu w oczach Iwana. Nigdy nie sądziłam, że posunie się do czegoś tak podłego, tak niechorwackiego. Bo u nas, choć kłótnie rodzinne są głośne jak letnie burze, to nigdy nie przekracza się granicy zdrowia i bezpieczeństwa. To świętokradztwo. Zwłaszcza w święto patrona. Wtedy, patrząc na ten kieliszek bingacza wina, które jest dla nas jak krew ziemi, zrozumiałam, że Petra jest niebezpieczna. Było to jak zimny dreszcz na gorącym dalmatyńskim słońcu. Musiałam działać, i to szybko. Wracałam do stołu, uśmiechnięta, z butelką w ręce, jakby nic się nie stało. Lecz pod tą skorupą gospodyni moje serce waliło jak dzwony katedry świętego Duje. W oczach Petri, gdy na mnie patrzyła, było coś drapieżnego, pewność siebie, która natychmiast kazała mi się cofnąć. Była już gotowa na mój upadek. Całe to rodzinne święto, ten symboliczny posiłek, miał być teatrem mojego upokorzenia. Nie wiedziałam, co było w tym winie, ale wiedziałam jedno: nie był to miły gest. Może coś, co by mnie tylko otumaniło, może bym stała się senna, niewyraźna, by Iwan i reszta rodziny pomyśleli, że stara Maria już nie daje rady, że czas oddać jej władzę. Zatrzymałam się przy karafce z winem, udając, że sprawdzam temperaturę. Moje dłonie, mimo 55 lat, wciąż są silne od lat ugniatania ciasta i noszenia ciężkich koszy. Wykonałam to, co musiałam. Mój kieliszek stał w pewnej odległości od jej kieliszka. Zbyt ciepłe, mruknęłam, ale tak, by Petra mogła to usłyszeć. Wygląda na to, że ktoś źle napełnił tę karafkę. Muszę przynieść inną, zimniejszą, z konoby.
Wyciągnęłam rękę, by wziąć mój kieliszek, ten zatruty, ale w ostatniej chwili, z ułamkiem sekundy precyzji, zmieniłam cel. Wzięłam kieliszek Pitri i postawiłam go obok swojego, na brzegu stołu, udając, że oba są brudne lub nieużywane. W zamian odsunęłam z powrotem mój zatruty kieliszek, stawiając go z powrotem tam, gdzie stał jej kieliszek. Nikt, oprócz Pitri, która przez chwilę przyglądała się moim dłoniom zdezorientowana, niczego nie zauważył. To była wymiana, którą tylko ja i ona mogłyśmy rozpoznać. Udałam się do konoby, głęboko w piwnicy. Nie po wino. Po drugie, identyczne kieliszki. Musiałam mieć alibi i sposób na obserwację. Wróciłam z nowymi kieliszkami i nową butelką, z głośnym ogłoszeniem. To jest rocznik 2018 rok, idealny do pasztikady. Wszyscy się rozluźnili. Podałam to wino każdemu, a kieliszek, który teraz stał przed Petrą, był moim zatrutym kieliszkiem. Ona, zadowolona, że jej plan poszedł gładko, podniosła go, a w jej oczach błysnął ten sam, chory triumf. Wróciłam na swoje miejsce, tuż naprzeciwko niej, i obserwowałam. Atmosfera przy stole była rozgrzana, jak kamienie pod lipcowym słońcem. Wszyscy mówili o pogodzie, o najlepszych miejscach do połowu sardynek, o nowej inwestycji w Hvarze. Iwan opowiadał dowcip, a wszyscy się śmiali. Ja też się uśmiechałam, ale mój wzrok był przykuty do Pitri. Miałam przed sobą czysty kieliszek, napełniony nieskazitelnym winem, ale udawałam, że popijam. W duchu modliłam się do Sveti Duje, by to, co zrobiłam, było tylko obroną, a nie aktem zemsty. Petra wzięła pierwszy łyk. Zamknęła oczy, lekko drgnęła, ale natychmiast się opanowała. Być może poczuła coś dziwnego, ale przypisała to winu. Przecież miałam to być ja, Maria, która miała poczuć ten dziwny smak, to ja miałam wpaść w jej pułapkę. Po kilku minutach zaczęła być nadmiernie nerwowa. Zaczęła wiercić się na krześle, poprawiać sukienkę, a jej czoło, zwykle tak gładkie i dumne, zaczęło się pocić. Patrzyłam, jak jej triumf powoli zmienia się w niepokój, a potem w coś gorszego. Próbowała ukryć swój stan, ale nie potrafiła. Jej ręka, gdy sięgała po chleb, drżała. Moja kuzynka, Therese, nachyliła się do mnie. Maria, co jej jest? Wygląda, jakby miała zobaczyć ducha.
Uśmiechnęłam się tylko, ale wewnątrz czułam narastające przerażenie. Jeśli to był środek usypiający, to mogłam to przeżyć, ale jeśli coś gorszego? To był moment, w którym żałowałam, że nie wylałam tego wina do zlewu, ale wtedy straciłabym dowód. Teraz musiałam zobaczyć to do końca. Napięcie między nami dwiema było gęste jak mgła na Velebicie. W końcu Petra zrobiła coś, co było dla niej rzadkością, przestała jeść. Jeśli wciąż jesteś tutaj ze mną, skorzystaj z okazji, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. To bardzo pomaga, aby historie takie jak ta mogły dalej powstawać. Wiedziałam, że to, co zrobiła Petra, musiało być subtelne i miało zadziałać powoli. Nie chciała szybkiego, dramatycznego upadku, ale raczej stopniowego osłabienia mojego umysłu i ciała, bym stała się nieracjonalna i niezdolna do zarządzania majątkiem rodzinnym. Dlatego też efekt pojawiał się powoli. Patrzyłam na jej bladą twarz i próbowałam odgadnąć, co to mogło być. Środek na uspokojenie? Coś, co by wywołało nagły spadek ciśnienia? Byłam wściekła na siebie, że nie mam jej przy sobie i nie mogę z nią porozmawiać. Byłam uwięziona przy stole, udając, że wszystko jest w porządku. Iwan, mój syn, który siedział obok niej, zaczął się niepokoić. Położył rękę na jej ramieniu. Petro, dobrze się czujesz? Wyglądasz na bladą. Petra uśmiechnęła się sztucznie, tym wymuszonym uśmiechem, którego używała, kiedy chciała przekonać kogoś do swojej racji. Tylko trochę mi niedobrze, Iwanie. Może to od tego bingacza. Spojrzała na mnie, a w jej oczach na chwilę pojawiła się panika. Myślała, że oskarży mnie o słabe wino, o to, że jestem kiepską gospodynią. Oczywiście, nikt przy stole nie uwierzyłby w to, bo moje wino jest znane w całej okolicy. Im dłużej na nią patrzyłam, tym bardziej czułam, że to nie jest tylko środek usypiający. W jej ruchach była dziwna spastyczność, a kiedy próbowała wziąć łyk wody, jej ręka drgnęła tak mocno, że prawie wylała ją na stół. Wtedy do mojego umysłu wkradła się straszna myśl. Co, jeśli wiedziała o mojej alergii na pewne leki? Co, jeśli poszła do mojego lekarza, dowiedziała się o moich schorzeniach i użyła czegoś, co tylko zaszkodziłoby mi, a nie zdrowej osobie? Może to była pułapka na miarę, precyzyjnie wymierzona we mnie. Mój strach zamienił się w determinację. Nie mogłam dopuścić, by jej cierpienie stało się zbyt poważne. Mimo wszystko, była matką mojego wnuka. Musiałam ją powstrzymać, zanim zrobi sobie realną krzywdę, ale przede wszystkim, zanim ucieknie z dowodem. Kiedy goście zaczęli wstawać od stołu, by przenieść się do salonu na kawę i fritule, tradycyjne chorwackie pączki, moment kulminacyjny nadszedł. Petra podniosła się z krzesła, ledwo trzymając równowagę.
Muszę wyjść na świeże powietrze, szepnęła. Iwan wstał, by jej pomóc, ale ja byłam szybsza. Złapałam ją za ramię, a jej skóra była lodowata. Odprowadzę cię, kochanie. Chodźmy do kuchni, dam ci filiżankę herbaty z szałwi. To była propozycja nie do odrzucenia. Nie mogła odmówić, bo to byłoby niegrzeczne, a ona dbała o pozory. Gdy tylko znaleźliśmy się w kuchni, daleko od ciekawskich oczu, jej maska opadła. Oparła się o blat i zaczęła ciężko oddychać. Jej oczy spotkały się z moimi. Były pełne przerażenia, ale nie ze strachu przed chorobą, lecz ze strachu przed odkryciem. Co? Co mi jest? Zapytała cichym, drżącym głosem. Podałam jej herbatę i wzięłam jej pusty kieliszek. Spojrzałam na nią z kamienną twarzą. Wiem, co zrobiłaś, Petro. W moim głosie nie było złości, tylko chłodna rezygnacja, która była gorsza od krzyku. Ona zesztywniała, a jej oczy rozszerzyły się. Wskazałam na kieliszek. To wino miało mnie powalić, prawda? Miałam być ta niewyraźna Maria, która nie może zarządzać własnym domem. Ale ja nie jestem głupia, kochanie. Wymieniłam kieliszki. Wypijasz własną pułapkę. Kiedy kontynuujemy ten przypadek, pamiętaj, aby zasubskrybować i zostawić lajka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych opowieści. Cisza, która zapadła w kuchni, była cięższa niż letnia burza nad Splitem. Wypuściła herbatę z dłoni, która rozlała się na podłodze, a ja pozwoliłam jej się rozlać. Petra osunęła się na krzesło, a jej duma, ta zagrzebska pewność siebie, zniknęła. Była tylko przerażoną, chorą kobietą. Zaczęła płakać, cicho, ale histerycznie. Nie było w tym skruchy, tylko panika przed konsekwencjami. To nie miało być tak, szepnęła, a jej słowa były ledwo słyszalne. To było tylko coś na uspokojenie. Żebyś się nie denerwowała i zgodziła się na sprzedaż gruntu. Nie chciałam cię skrzywdzić. Kłamiesz, powiedziałam, cicho, ale stanowczo. Byłam pewna, że kłamie. Znam ten ruch ręki, ten pospieszny szept za plecami, ten brak skruchy w oczach. To nie był środek na uspokojenie. Coś w jej zachowaniu, w sile reakcji, w drżeniu jej ciała, wskazywało na coś poważniejszego. Podniosłam kieliszek, który teraz był pusty, i położyłam go na stole.
Co to jest, Petro? Powiedz mi prawdę, albo obiecuję ci, że zadzwonię po karetkę i powiem im, co zrobiliśmy. I co zrobisz, gdy dowiedzą się o tym Iwan i reszta rodziny? Jak wytłumaczysz, dlaczego brałaś narkotyki? Słowo narkotyki uderzyło w nią jak fala morska. W końcu pękła. To środek, który obniża ciśnienie. Kapsułka. Bardzo silna. Miałaś być senna, ospała. Miałaś wyglądać na zmęczoną i starą. Moja matka mi to dała, nagle przerwała. Jej oczy, pełne łez, spotkały się z moimi. Moja matka ma przyjaciółkę, lekarkę. Ona powiedziała, że to nie jest groźne. Że tylko cię trochę spowolni. Czułam, jak krew mi odpływa z twarzy. Moje ciśnienie jest już niskie. Taki środek w takiej dawce mógłby wywołać zapaść. To nie było na uspokojenie. To była premedytacją. Czułam, jak cała moja złość zamienia się w lodowaty, chorwacki kamień. Matka Petri. Lekarka. Cały ten plan był przemyślany, zaplanowany z zimną krwią, nie tylko przez moją synową, ale przez całą rodzinę. Chcieli mnie usunąć, upokorzyć, zmusić do ustąpienia, by przejąć kontrolę nad finansami i moim domem. Nie mogli znieść, że to ja, prosta Maria z Dalmacji, decyduję o tym, co dzieje się w rodzinie. Gdzie wzięłaś tę kapsułkę, Petro? Zapytałam. Teraz byłam lekarzem, sędzią i katem. Musiałam dowiedzieć się wszystkiego, by móc ocenić skalę zagrożenia. Wskazałam na rozlaną herbatę, która już wsiąkała w kamienną podłogę. Wyrzuć to, a potem usiądź. Musisz mi powiedzieć, co wzięłaś. Iwan, mój syn, wciąż był w salonie, śmiał się z kumowi, nieświadomy, że jego żona walczy o zdrowie i godność w kuchni. Zaczęła mówić, przerywając płaczem i kaszlem. Okazało się, że kapsułka była przeznaczona dla starszego, schorowanego pacjenta i miała bardzo silne działanie. Lekarka, przyjaciółka jej matki, miała dostęp do leków na receptę. Cały plan był oparty na tym, że ja, Maria, musiałabym trafić do szpitala, gdzie lekarze stwierdziliby zaawansowany wiek i stres, a Iwan, zaniepokojony, musiałby przekazać Petrze pełnomocnictwo. Czysta zdrada. Nie tylko wobec mnie, ale i wobec Iwana. Ona nie dbała o niego. Chciała tylko pieniędzy.
Nie mogłam jej tak po prostu zostawić. Musiałam sprowadzić Iwana, ale nie mogłam mu powiedzieć prawdy, nie od razu. Zniszczyłoby to go, zniszczyłoby to rodzinę. Musiałam mieć mocny dowód, który zabiłby jej kłamstwa, ale nie jej. Pomyślałam o tym, jak powinnam zakończyć ten wieczór. Zwycięstwem, ale cichym, tylko dla nas dwojga. Powiedziałam jej, by się uspokoiła. Wypij jeszcze trochę wody. Musisz poczekać, aż to minie. Nie powiem Iwanowi. Nie teraz. Ale musisz mi obiecać, że nigdy więcej nie zbliżysz się do żadnego mojego jedzenia ani picia. Nigdy więcej. To jest mój dom, moje zasady i ja tu decyduję. Jej oczy, wciąż łzawiące, patrzyły na mnie z niepewnością i ulgą. Ulga, że nie zdradzę jej Iwanowi, a niepewność, bo wiedziała, że teraz ma wobec mnie dług. Złota klatka z chorwackich zasad i tradycji. Wiedziałam, że to nie jest koniec. To była tylko bitwa. Wojna o duszę mojego syna i moje dziedzictwo wciąż trwała. Ale teraz miałam tajną broń, jej wina. Mogłabym ją zdemaskować, ale zniszczyłabym mojego syna. A to nie było to, czego chciałam. Chciałam, by żył, ale z kobietą, która go szanuje. Więc musiałam jej pokazać, że popełniła błąd, że nie jestem starym, głupim anachronizmem, ale silną, chorwacką Marią. Wróciłam do salonu, a za mną, wlekąc się, Petra. Wyglądała blado, ale usiadła cicho. Wszyscy pytali, czy jej lepiej. To tylko słońce, Terezo, powiedziałam. Zbyt dużo słońca i wina. Nic poważnego. Wymieniłam z nią ostatnie, znaczące spojrzenie. W tym spojrzeniu było wszystko: ostrzeżenie, ultimatum i, co najważniejsze, wiedza. Ona wiedziała, że mnie nie pokonała. Przegrała, bo próbowała grać w nieczystą grę w moim domu. Kiedy kontynuujemy ten przypadek, pamiętaj, aby zasubskrybować i zostawić lajka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych opowieści. Reszta wieczoru upłynęła pod znakiem ciszy między nami. Ona udawała chorą, ja udawałam, że nic się nie stało. Jednak każdy gest, każde spojrzenie były pełne niewypowiedzianych słów. Widziałam, jak Iwan się o nią martwi, a to tylko pogłębiało moją wściekłość na nią. Wykorzystywała jego miłość i troskę, by ukryć swoje podłe czyny. To było najbardziej bolesne. Kiedy goście zaczęli się zbierać do wyjścia, Petra nagle zerwała się z kanapy.
Zaczęła wymiotować, w pośpiechu, w łazience dla gości. To był sygnał, że substancja, cokolwiek to było, nie tylko obniżała ciśnienie, ale też wywoływała silne reakcje żołądkowe. W panice Iwan pobiegł do niej, a ja stałam w progu, patrząc. Zadzwoń po lekarza, Iwanie. Krzyknęłam, z teatralnym zaniepokojeniem, tak, by wszyscy słyszeli. Iwan, spanikowany, chwycił za telefon. Wtedy Petra, ledwo stojąc na nogach, wyszeptała. Nie. Nie, mamo. Proszę, nie lekarza. To tylko zatrucie pokarmowe. Naprawdę. Zrozumiała, że jeśli przyjedzie lekarz, cała prawda wyjdzie na jaw. Badanie krwi wykazałoby, co miała w organizmie, a to byłby koniec. Podeszłam do Iwana i delikatnie odsunęłam go na bok. Patrzyłam na Petrę. Więc mówisz, że to zatrucie pokarmowe, kochanie? Od mojej pasztikady? Tej, którą jadło 30 osób i tylko ty się rozchorowałaś? Zrozumiała, że nie jestem głupia. Opuściła głowę, wiedząc, że przegrała. Iwan, wciąż zdezorientowany, spojrzał na nas obie. Nie wiedział, co robić. Maria, nie oskarżaj jej, powiedział, a jego głos był pełen zmęczenia. Ona jest chora. To nie jest czas na kłótnie. Wtedy wiedziałam, że to jest moment, by ją zdemaskować, ale subtelnie, tylko dla nas trojga. Wyciągnęłam z kieszeni pustą torebkę po lekach, którą wcześniej zabrałam z kuchni, gdy Petra się uspokojała, i podałam ją synowi. Petro, co to jest? Znalazłam to na podłodze, kiedy szłam po ścierkę do kuchni. Torebka była pomięta i pusta. To było ryzyko, ale musiałam zagrać. Petra, sparaliżowana, patrzyła na nią, a potem na mnie. To nic. To jakieś stare opakowanie po witaminach. Wtedy Iwan spojrzał na mnie, a potem na nią. Petro, znasz to? W jego głosie pojawiła się nuta podejrzenia. Wtedy wzięłam głęboki oddech i powiedziałam, wiem, co to jest. To silny środek obniżający ciśnienie, synu. Kapsułka. Moja synowa wzięła ją przed kolacją, bo źle się czuła. Prawda, Petro? To było kłamstwo, ale kłamstwo, które chroniło Iwana. Zrobiłam z niej cierpiącą kobietę, która przedawkowała leki na własne dolegliwości. A ona musiała to zaakceptować, by ukryć prawdę.
Jeśli dotrwałeś do końca, bardzo Ci dziękuję. Jeśli możesz, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii. Twoje wsparcie robi ogromną różnicę. Petra przełknęła to kłamstwo, bo było to jej jedyne wyjście. Uratowałam jej twarz, ale w zamian zażądałam całej jej władzy. Nie powiedziałam Iwanowi, że to wino było przeznaczone dla mnie. Nie powiedziałam mu, że to nie były jej witaminy, ale silna trucizna podana przez jej matkę. Ukryłam ten straszny sekret, by chronić jego i resztę rodziny przed totalną destrukcją. Kłamstwo jest czasami silniejsze niż prawda. Tej nocy Iwan zawiózł ją do domu, a ja zostałam sama w mojej kamiennej twierdzy, otoczona resztkami uczty. Patrzyłam na dwa kieliszki na stole, ten, który był mój, czysty, i ten, który wzięła, trujący. Usunęłam je, myjąc każdy ślad jej perfidii. To był mój triumf. Ale nie smakował jak zwycięstwo. Smakował jak gorzki proszek. Prawda jest taka, że to, co Petra dolała, nie było tylko lekiem na ciśnienie. Kiedy poszłam do kuchni, nie tylko wymieniłam kieliszki. Opróżniłam też ten zatruty kieliszek, wlewając jego zawartość do małej, ukrytej fiolki. Kiedy następnego dnia poszłam do apteki, farmaceuta, mój stary przyjaciel, rozpoznał to. To była mieszanka silnego środka uspokajającego i ziołowego preparatu, który w połączeniu z winem i moim niskim ciśnieniem mógł wywołać zapaść i doprowadzić do utraty przytomności. Ale najbardziej wstrząsający był fakt, że lek ten był wydawany na nazwisko. Maria Babić, moje nazwisko, ale mojej siostry, z którą nie rozmawiałam od lat z powodu sporu o dziedzictwo. To ona była przyjaciółką matki Petry, to ona zorganizowała całą tę intrygę. Dwie najdroższe mi osoby, moja siostra i synowa, sprzymierzyły się przeciwko mnie, matriarchini. Zdrada była dwukrotna, a cios był wymierzony w moje najsłabsze punkty. Nie z Petrą wygrałam, ale z mroczną, rodzinną historią. Wiedza ta, ukryta głęboko w moim sercu, stała się moją siłą. Nigdy nie zapomnę tego wieczoru. Moja synowa wypiła swoją własną pułapkę. Ale ja, Maria, wypiłam gorycz prawdy. I choć straciłam siostrę i zyskałam wroga w rodzinie, uratowałam mojego syna. A to jest najważniejsze w tej dalmatyńskiej twierdzy.